Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony trener Bimbaj, a to jest opis kolejnej paczki, tym razem paczki za kontrakty. Mam tutaj takie kontrakty. Nie wszystkie karty są warte uwagi, że tak powiem. Natomiast niektóre są, ze względu na to, jaka karta jest, no to może się nadać. Słuchajcie, wejdźmy tutaj, zadzwońmy do Grudziądza. W Grudziądzu opiszemy sobie te paczki dokładniej. Igor Thiago to jest za kontrakt czwórkę, to nawet nie ma co się zastanawiać, słuchajcie, za czwórkę macie fajnego tutaj targetmana, jak gracie na dośrodkowania i lubicie sobie targetmana pograć jak ja, no to już wam wrzucę, pokażę wam, jak on wygląda na maksie. Ja bym go zrobił przynajmniej. Ale tutaj już chyba za dużo punktów. Niech będzie 12. Tak, tak, tak. Tak bym go zrobił. Tutaj Igora Thiago. Tą kartę sobie przetestujemy na głównym koncie, bo to też inaczej wygląda, słuchajcie, jak ja testuję karty, to inaczej się testuje karty pokroju Targetmana, gdy tobie dorzuca piłkę Beckham, a inaczej jest, jak tobie dorzuca Zdzichu. To też tak, no nie można ocenić. Jak jest złe dośrodkowanie, to zła główka będzie. Tylko go ocenimy sobie też w głównym składzie. Ja go wziąłem, słuchajcie, nie ma co się zastanawiać, bo to jest kontrakt za czwórkę. To tą kartę bierzcie na spokojnie, bo z czwórkami, do czwórkę, no to jest tutaj macie na przykład czwórkę, macie tutaj na przykład UED. To też jest za czwórkę kontrakt, taki napastnik, szybki, bo szybki, ale to nie jest to, czego oczekiwalibyśmy. Natomiast tutaj macie Igora Thiago też za czwórkę i generalnie facet jest stworzony tylko do jednego, do walki w powietrzu, silny. I tyle, i tyle. Za czwórkę to nawet nie ma co się zastanawiać, słuchajcie. Gracie na składzie, wziąć sobie tego zawodnika i sobie pograć nim po prostu. Nie jest najlepszy target man, no ale to nawet nie ma co się zastanawiać, słuchajcie. Nawet nie ma co się zastanawiać.
Carreas, offensive wing back, 1,86 m wzrostu, taki zbalansowany zawodnik. Dobre speed, dobry, przyspieszenie dobre, ale niestety brak skilli kompletnie tutaj do no, użytecznych takich dla niego jest. One touch pass, interception, dwa skille, to jest stanowczo za mało jak na tą pozycję, dlatego to jest piątka. Pięciogwiazdkowy kontrakt, tą kartę sobie odpuszczacie. Mile Svilar, 1,89 m wzrostu. Nie wiem, jak będzie bronił, ale to <laughs> niskie wybicie, offensive goalkeeper. To też nie bierzcie, szkoda kontraktu. Caicedo, Moises box to box. Tutaj już się zaczyna robić ciekawie. Ciekawie zaczyna się robić. Box to box. Już wam pokazuję mniej więcej. Bardzo przypomina Tonaliego, tego nowego. Tonali jest ciut lepszy, ma na Phenomenal Pass, natomiast ta karta nie ma żadnych skilli do podań. To jest ten minus, że nie ma żadnych skilli do podań, czy się opłaca, czy się nie opłaca. No bez skilli do podań, słuchajcie, ja sobie tego nie wyobrażam tutaj grania na box to boxie. I jeśli miałbyś zapłacić za przerzucenie skilla 250 tysięcy GP, na przykład True Passing, czy nawet w komplecie robicie wszystkie 5 skilli za 1 300 000 GP pointsów. No trochę szkoda, trochę szkoda, atrybuty wyglądają fajnie, ale raczej tej karty za kontrakt 5-gwiazdkowy wam nie polecę. Już wolałbym kupić po prostu za GP Points tego Caicedo i sobie nim pograć i jak będzie wam leżał, to będzie, nie wiem, zależy, jaką drużynę macie. Stwierdziliście, że ta karta za GP Pointsy mi leży mega, ja sobie tą kartę wezmę za 5 gwiazdek, kontrakt i tyle, bo mi się fajnie nim gra, a ta karta jest na pewno lepsza niż ta za GP Pointsy. Tak myślę, no. Xhaka, Orchestrator, jest dosyć wysoki Orchestrator, 1,86 m wzrostu. Physical Contact 82, agresja jest tutaj tak jak Orchestrator, dobre podania, dołem, górą. Skille ma praktycznie wszystkie do podań, oprócz pinpoint crossing, ale to pinpoint crossing, nie, no nie ma true passing, weighted pass też nie ma, nie, no ma. Low lofted pass ma, pinpoint crossing nie musi mieć. Fajna baza, ale nic nie ma do defensywy. Kontrakt piątka.
Kontrakt piątka. Słabsza noga jest tutaj low. Nie, też sobie odpuszczacie. Też sobie odpuszczacie. Schlotterbeck. Schlotterbeck build up. Słuchajcie, tą kartą wiele razy grałem, wiele wersji przetestowanych. Od razu wam w ciemno mówię, polecam wam tą kartę. Potężny Schlotterbeck. Dla mnie jest karta wybitna, słuchajcie. Jeśli chodzi o obronę, no to jest karta sztos. Tu możecie trochę poświęcić nawet tych atrybutów defensywnych. Nawet możecie mu dobić Dexa. Ma tutaj dużo, możecie mu dobić Dexa. Możecie mu dobić nawet walkę w powietrzu. To wszystko od was zależy. To jest build-up. Ja bym nie bał się na takim po prostu przyspieszeniu grać. Jaką bym wersję wolał? Zależy, zależy. Tutaj 10-10, tutaj też jest ok. Ale chyba wolałbym w ten sposób zrobić. No tak. Nie ma blokera tutaj, nie ma blokera. Ale bloker to jako jeden skill można dodać. Tą kartę wam polecę za kontrakt piątki jak najbardziej. Bo mi się tym obrońcą dobrze grało. To we Football Manager, jak oglądacie tą serię, to tam widzicie kartę Schlotterbecka, jedną, drugą i Schlotterbeck zawsze na propsie. Declan Rice. Declana Rice'a też wam polecę za jego uniwersalność, za jego skille, za jego grę. Tutaj to nie jest jakiś wybitny box to box, ale taki bardzo twardy, fizyczny i to u niego lubię. Właśnie. I on też na CMF-ie, na DMF-ie, na CMF-ie jak najbardziej. Ten dribbling można trochę ściągnąć i możecie mu dawać tutaj w defa nawet więcej. Jedyny mankament u niego był, taki mi się czasem wydawało, że on taki trochę ociężały biega, trochę ciężko mi się zawraca nim. Czuć było u niego wagę, ale w kontakcie czy walka nawet w powietrzu, no to jest fajna karta. To jest fajna karta, fajne skille ma, także to było tyle chyba z dzisiejszego dnia. Ja wam pokażę, co tutaj mam na maksie jeszcze. Co wam polecam z tych paczek? Już wam mówię. Caicedo bym wam polecił, ale facet niestety nie ma, no nie ma jakichś skilli takich wartościowych do podań, no to za dużo jest tutaj roboty przy nim. Od razu ciemno mówię, Thiago z tego względu, że tutaj to jest target man.
Którego możecie wytrenować po prostu do jednej czynności w grze i to mu wystarczy, żeby mieć targetmana, który może walczyć z najlepszymi obrońcami w grze. Znaczy, może walczyć. No. Na pewno nie będzie tak często wygrywał jak Koller, ale coś huknie. Coś huknie, także tutaj nie jest najgorzej. Druga karta, to wam polecę ze względu na to, że to jest czwórka, nie? Druga karta, Schlotterbeck, pewny obrońca za piątkę, jak najbardziej, słuchajcie, można brać. Tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. I tutaj Declan Rice ma swoje wady, ale też ma zalety. Ma swoje wady, też ma zalety. I tutaj też bym się sugerował po prostu tym, że to jest uniwersalna karta. Słuchajcie, on ma też zajebiste stałe fragmenty gry. O tym nie powiedziałem, ale ma zajebiste stałe fragmenty gry. Jak nie macie kogoś do stałych fragmentów, to bierzecie Declana Rice'a, nawet mu trochę finishing tam włożycie, żebyście mieli chociaż jednego gościa do stałych fragmentów gry. Ja uwielbiam stałe fragmenty gry we eFootball, z każdej pozycji uderzam, także te trzy karty wam polecę. Resztę to szkoda strzępić ryja. Trzymajcie się i do następnego. Hej.